Witam po raz kolejny tych, którzy są zainteresowani moją twórczością, ale szczególnie tych, którzy jeszcze nie sięgnęli po moją najnowszą powieść Australijskie piekło. Tych, którzy, którzy już ją mają za sobą, jakby liczę, że też z przyjemnością posłuchają fragmentu, który przeczytam osobiście. I te, to też nie będzie taki fragment pierwszy z brzegu, to też jest taka ciekawostka troszeczkę. Mianowicie pisząc o jednym z głównych bohaterów tej powieści, Hieronimie Corneliszu, czyli Jeronimusie Cornelisie, czy w zasadzie Corneliszonie, synu Cornelisa, starałem się wykorzystać pewne fakty z historii, które miały miejsce. Między innymi właśnie Cornelisz spotkał w Amsterdamie takiego dosyć kontrowersyjnego na owe czasy malarza, a kontrowersyjnego o tyle, że jego dzieła na mocy wyroku Świętej Inkwizycji zostały w pewnym momencie spalone. Także tu sam, sam, sam artysta ledwo uniknął śmierci, aczkolwiek to też się dla niego skończyło wygnaniem. I do dzisiaj, do dzisiejszego dnia przetrwało tylko jedno jego dzieło. To sobie wyobraźcie, jaką tam, jak, jaką skutecznością wykazał się, że tak powiem, wykazała się Święta Inkwizycja. I to dzieło, które jeżeli poszukacie sobie, wgooglujecie sobie Martwa natura z wędzidłem, to zobaczycie, jak fajnie to jest zrobione, bo to jest, wygląda praktycznie jak fotografia, tak? To jest, technika jest bardzo taka ciekawa, zaawansowana i wygląda dosłownie jak, jakby to było zdjęcie, a nie obraz. I ciekawą historią jest to, że jak to dzieło przetrwało do dnia dzisiejszego, a pozostałe zniknęły. Odkryto w, w pewnym momencie na dnie beczki, znaczy na drugiej stronie wieka beczki z rodzynkami właśnie tą martwą naturę z wędzidłem Torrentiusa, tak? Czy Van der Beek, ale miał taki pseudonim artystyczny Torrentius. To jest o tyle ciekawa też postać, że on miał takie inklinacje trochę, ciągnęło go do różokrzyżowców. To też ja starałem się wykorzystać w książce, pokazać dlaczego i, i ten wpływ właśnie tego malarza na, na jednego z głównych bohaterów i właśnie też chciałem się uzasadnić to jakby jego stanowisko, jego postawę życiową, którą później na wyspie już tam po, po katastrofie no, zaprezentował w pełnej krasie, tak? Ale wracając do, do fragmentu, który chciałem przeczytać, to jest to fragment z do początkowego, początkowej części powieści. Jeszcze to się dzieje w Amsterdamie.
Torrentius, znaczy w zasadzie to Cornelisz nie popłynął jeszcze, czyli nie wsiadł na pokład. Natomiast y, oczywiście to też na, na faktach jest, że y, zmarła mu y, córka na skutek choroby. On popadł w, w jakąś taką, no to znaczy było, było mu bardzo trudno, zresztą to też się nie ma co dziwić, i znalazł właśnie pocieszenie w takim towarzystwie, w towarzystwie Van der Beeka, w towarzystwie pisarza Petrusa i, i Christiana Coppensa, który był jakby mecenasem tej całej menażerii twórczej. I tą, tę scenę też starałem się opisać. Czy mi się udało zrobić to z polotem, to się przekonacie sami za chwilę. Scenę, kiedy oni się poznają, kiedy zaczynają ze sobą rozmawiać, widzimy, jakie są relacje interpersonalne, ale też widzimy, jakie są przekonania tych ludzi. To też nam sporo powie o tym, co się będzie działo później. Żeby tak zagaić troszeczkę, to Cornelisz, że tak powiem, w takiej traumie wybiega i, i wpada niemal pod koła powozu, który właśnie prowadzi Torrentius. No i panowie zabierają go do siebie, żeby tam doszedł, doszedł, żeby tam odchorował. No i on już jak odchorował, no to jakby tam schodzi do nich na, na kolację i tam się zaczyna rozmowa. To tak tytułem wstępu. Oczywiście zachęcam do, do samej powieści, jeżeli ktoś nie miał okazji, a jeżeli miał okazję, no to, to niech się podzieli wrażeniami, czy mu się podobało, czy ta scena też była w jakiś sposób istotna, czy to była dłużyzna może, bo to też niektórzy szukają i chcą jakby szybkiej akcji, natomiast tu będzie raczej rozmowa, tak? No to lecimy, proszę Państwa. Strona trzydziesta pierwsza. Proszę wybaczyć mi moje brak przygotowania do, do czytania. Nie jestem lektorem zawodowym, więc jakby to też trzeba zrozumieć. Otworzył oczy w ciemnej, rozświetlonej, rozświetlonej jedynie przez dopalającą się świecę izbie. Z dołu dobiegały głosy wesołej kompanii, z góry zaś drażnił nos mocny zapach nieokreślonych chemikaliów. Hieronim Cornelisz wsparł się na łokciu, gdy nagle poczuł mdłości. Na szczęście ktoś był przewidujący i zostawił przy łożu niemały nocnik, który teraz okazał swoją przydatność. Po kilku próbach mężczyzna usiadł na miękkim posłaniu. Nie licząc opatrunku na głowie, był nagi i, o ile mógł stwierdzić, cały. Czyste odzienie leżało ułożone wstertem na rzeźbionym stoliku, na którym służba stawiała panu domostwa lub jego gościom śniadania. Gospodarz gustował w pięknych i zapewne niezwykle kosztownych meblach, haftach i złoceniach, co dało się stwierdzić nawet przy tak lichym świetle.
Mężczyzna wdział ubrania powoli, nie wykonując gwałtownych ruchów, by nie powróciły nudności. Szczęściem obyło się bez niespodzianek. Więcej, z każdą chwilą czuł, że wracają siły. Przypatrując się domowy, e, przytrzymując się domowych sprzętów, a potem solidnych poręczy, ruszył w stronę, z której dobiegały głosy. Tuś mi, bratku! Mąż w sile wieku, ze starannie wystrzyżoną i wypielęgnowaną brodą, wstał od stołu. Napędziłeś nam stracha. Pomógł Korneliuszowi pokonać ostatnie stopnie i posadził go na wygodnym krześle. Gdzie, gdzie ja jestem? W głosie rannego słychać było echa niedawnej słabości. Jak to, gdzie, bratku? Mężczyzna zaśmiał się jowialnie i zawtórowało mu dwóch innych. W domu jednego z najznamienitszych kupców w Harlemie, Christiana Coppensa. Kope... Pan jesteś gospodarz? Gdzieżby tam, korzystam tylko z gościnności mego przyjaciela. On sam właśnie do ciebie przypija. Hieronim zobaczył niskiego i łysego jegomościa podnoszącego do ust kielich z rzeźbionego szkła. Piękna, falista peruka leżała nieopodal na blacie, samotna i porzucona niby wyspa na środku oceanu. Widząc spojrzenie Hieronima, pan domu zachichotał. Mając już co nieco w czubie, czubie, rzekł: Na Boga, dałbym głowę, iż położyłem ją tu. Dźgnął nożykiem stół, a ona odpełzła niby jakie żywe. Z udawaną powagą pokręcił głową. Boś Chrystian zwykł pudrować ją miast wyczesywać menażerię, którąś sobie tam wyhodował, usłyszał wesoły docinek jednego z kompanów. A tak, mój drogi, i dlatego tyle piję. Idące do głowy wapory usypiają na jakiś czas te małe bestyjki i mam spokój. Gruchnęli beztroskim śmiechem. Ale, ale. Dokończmy prezentację. Mężczyzna, który pomógł Hieronimowi pokonać ostatnie stopnie schodów, zamachał żywo rękoma. Ten mąż z ciętym dowcipem to wielkiej sławy pisarz i uczony Petrus Scriverius, pięknobrody, dopełnił konwenansów. A mnie zwą Torrentius, mistrz Torrentius, mistrz Torrentius, powtórzył, widząc brak zrozumienia na twarzy rannego. A co ja tu, jak ja się znalazłem w tym domostwie? Mogę wina? Nie czekając na zgodę, ranny sięgnął po stojący najbliżej kielich i wychylił do dna. Gorycz wymiocin zniknęła, zastąpiona smakiem sfermentowanych winogron. Wybaczcie, czcigodni panowie, a jakbym o suchej gębie dwa dni wędrował. Ależ proszę sobie nie żałować. Gospodarz sięgnął po butelkę i dolał gościowi napitku. Chyba że pan wolisz coś mocniejszego.
Po tych perturbacjach winienem poprzestać tylko na wodzie, ale dziękuję za propozycję. Mężczyzna wzruszył ramionami i rzekł. A co do okoliczności waszego pojawienia się w moich progach, to winę ponosi nie kto inny jak Johannes van der Beek lub Torrentius, jak lubi go zwa- by go zwać. Przypadek, bratku, przypadek, Torrentius słabo się bronił. Wpadłeś wprost pod mojego konia, gdy, co przyznaję, nieco zajęty towarzyszącą mi panią Williams, wracałem właśnie do domu. Jeśli chodzi o szczegóły, to owa nadobna niewiasta, klęcząc u mych stóp, robiła takie diabelskie sztuczki, iżem o mało nie puścił lejców i nie zważając na nic popuścił folgów targającej mną żądzy. Szczęściem bieliznę noszę luźną. Johannes, no tak, szczegóły w gronie doświadczonych mężczyzn są zbędne. Swoją drogą, zwrócił się do dwójki starszych przyjaciół, niezwykle polecam utalentowaną panią Williams waszej atencji. Nazwać ją bowiem wirtuozem, to jakby nic nie mówić. Wracając do wypadku, w tych właśnie okolicznościach wbiegłeś pan niczym rycerz ruszający na walkę ze straszną stworą wprost pod mojego konia. Zwierzę stanęło dęba i oberwałeś obcierkę kopytem, ale lekarz mówi, że łeb masz mocny i wydobrzejesz. Zważ, że oddałem ci własne łoże w ramach rekompensaty, zaśmiał się i zawtórowała mu pozostała dwójka. Gdybyż ono umiało mówić, do końca życia miałbym o czym pisać, wtrącił swoje Siverius. I miałbyś rzeszę czytelników, bratku, Torrentius wzniósł kielich, kielich do toastu. I to obu płci wypili. Ale jak rozumiem, odzyskam dziś miejsce do spania, bo nasz ranny przyjaciel czuje się już dobrze? Kręci mi się w głowie, ale posiedzę chwilę i pójdę sobie. Nie ma pośpiechu. Zjedzmy razem wieczerzę, przynajmniej tyle jeszcze mogę zrobić. Mógłbyś, Chrystian? Gospodarz krzyknął coś w głąb domostwa i na stole zaczęły pojawiać się wyszukane potrawy. Sam łapczywie opróżnił napełnioną w połowie flaszkę, beknął i opadł na fotel z błogim uśmiechem. Kornelisz jadł bardziej z rozsądku niż z głodu, popijając posiłek sporymi łykami czerwonego wina. Po bólu pozostało jedynie delikatne pulsowanie, a latrunek zrobił swoje. Czuł się w tym towarzystwie wyjątkowo dobrze. Mężczyźni ze swadą rozprawiali o miłosnych podbojach, o cenach produktów w indyjskich portach, o, świętych, o świętym oficjum, ortodoksyjnych Hiszpaniach, wyższości holenderskiego pejzażowego malarstwa nad flamandzkim, czy pazernych, niedbających o swoje połowice małżonkach. No mówże, bratku, gdzie szybowałeś myślami, gdym cię poturbował tam na placu? Torrentius skubnął zimnej, pieczonej gęsi. Eee, myślałem o naszym kościele. Mężczyzna się zawahał, ale wypity alkohol dodał mu świeżości i nieścisłościach, które w nim dostrzegam. Ho, ho!
Petrus Siverius zabujał się na krześle, mało przy tym nie lądując na podłodze. Słowa odważnego, pijanego człowieka albo głupca. Ani jedno, ani drugie, panie. To słowa ojca, który stracił ukochane dziecko i żonę, która była y, niczego sobie. Odpowiedział pokrótce o swoim niedawnym dramacie. Pominął tylko koniec, jaki spotkał Annie Wood. Nie strasz naszego gościa, Petrus, Torrentius pogroził palcem przyjacielowi. Trafił w dobre towarzystwo, bo nie masz ludzi w całym Harlemie bardziej wątpiących od naszej trójki. Mam rację, Christian? Cały czerwony na gębie gospodarz, który jak widać nadużył wina, mruknął coś niewyraźnie. Bo widzisz, szanowny panie Cornelisz, całą swoją młodość spędziłem na hiszpańskim dworze i gdy wróciłem w rodzinne strony, wiedziałem jedno. Wiara, jaką nam serwują księża, to niewidzialne jarzmo i nic więcej. Nałożone na ludzi, by niby ten wół szli w wyznaczonym przez chłopa kierunku. Rzecz jasna, chodzi o władzę oraz bogactwa i ja nawet to rozumiem. Ale nie dam się wodzić za nos. Ot co? Ba! Nie tylko ta, ale wszystkie religie ograniczają przyjemność życia. Reformatorzy Lutra jako żywo stawiają labirynty z jednym tylko wyjściem, z tą różnicą, że zamiast zimnego hiszpańskiego kamienia do budowy ścian używają przyjaźniejszych z pozoru żywopłotów. Dla ciebie za jedno i tak się nie przedrzesz. Czy taki był zamysł Boga, gdy nas powołał do życia? Przecież sprowadził człowieka na ziemię, by ten w czasie krótkiego ziemskiego istnienia pełnymi garściami czerpał z palety dostępnych rozkoszy. Jak inaczej zrozumieć zamysł Twórcy? Mężczyzna machnął ręką, strącając ku uciesze psów półmisek z mięsiwem. Bestie rzuciły się na jadło, walcząc ze sobą o najlepsze kęsy. Mamy być niby one, rzekł wskazując na zwierzęta, czy istoty rozumne? Jestem zdania, że każdy z nas nosi w sobie iskrę boskości, którą przyrównałbym do pąka róży. Nie wszyscy jednak, zatracając się w umartwianiu ciała, dają, dają kwiatu zakwitnąć. Ba, takich jest mniejszość. Papiści twierdzą, iż to umartwianie i znój mają nam dać życie wieczne, choć mi bliżej z zapatrywaniem do protestantów. Słowa jakby same wyszły z ust aptekarza. I dobrze, mniejsze zakłamanie, choć dalej zakłamanie. Scriverius włączył się do rozmowy. Pan nasz stworzył wszystko, tak czy nie? No tak. A jeśli ludzie są równi, to też zgodnie z jego wolą? Kilka uderzeń serca trwała cisza. No?
Tak mi się zdaje, choć jestem tylko człowiekiem i... Aż człowiekiem, masz rozum, przerwał mu nieco gniewnie pisarz. Dobrze, to inaczej. Czy rzeźbiarz, pracując w drewnie, by stworzyć figurę konia, wrzuca kloc do młyńskich żaren i czeka na efekt? No pewnie, że nie. A kamieniarz? Panie, naśmiewasz się ze mnie? Niemożebne by, były, by było wystruganie kształtu zwierzęcia, trąc w przypadkowy sposób boki owego kloca. To dlaczego przyjmujesz, iż Bóg, który jest wszechwiedzący, to zrobił, że zdał się na ślepy los? Dajże biedakowi spokój, Striverius, napijmy się. Malarz nalał przyjacielowi i gościowi nową porcję wina. Dokończył tylko myśl, Johannes, rzucił zapalczywie pisarz. Widać było, że ma już naprawdę mocno w czubie. Dlaczego Bóg nie stworzył jedynie szpetnych kobiet? Dlaczego strawa ma takie wyszukane smaki? A złoto? Po cóż, że ono jest na tym świecie? Jeśli nie oglądam przedstawię, że jeśli oglądam przedstawiający nagą damę obraz mojego przyjaciela i czuję przy tym rosnącą chęć do swawolenia, to źle? Swoją drogą, rzucił i poklepał malarza po dłoni, kiedyś za to, co robisz, spalą cię na stosie. I to razem z twoimi dziełami. Niechby tam, ale co użyję, to moje. A to, że w twoim słusznym wieku pojawiają się sprośne myśli, to istny cud Boży i dowód mojego geniuszu. Cała trójka, nie licząc pochrapującego gospodarza, gruchnęła śmiechem. A nie jest tak, Cornelisz przypomniał sobie niedawne nauki wielebnego Pietera, że szatan jest mistrzem kłamstwa i zsyła na nas te cudowne pokusy, byśmy odeszli od prawdziwej cnoty. Od tego codziennego znoju właśnie. To zazdrosna i szalejąca z nienawiści bestia, którą, która nie cofnie się przed niczym, by przysporzyć trosk Panu. Stworzona przez... Torrentius zawiesił głos. No, przez Boga, rzecz jasna. A widzisz, bratku, i tu wracamy do przykładu z rzeźbiarzem. Malarz czknął głośno. Dzieła Wszechmogącego są doskonałe i z definicji nie wymagają poprawek. Zresztą moje również. Przepił długim łykiem wina. Hieronim Cornelisz próbował doszukać się w jego twarzy błysku rozbawienia, ale widział jedynie zachwianą pewność co do wypowiadanych sądów. Jakbym był w hiszpańskim kościele. Petrus Striverius omal nie przewrócił pucharu. Ale szanowny jegomość raczy zważyć, zmienił temat, i wśród plebanów jedynie niewielu odejmuje sobie od gęby, zaznając głodu, by rozdawać bliźnim. Raczej namawiają do pójścia w drugą stronę, pokiwał głową z pijacką powagą. Albo co najwyżej rozdają nie swoje. Choć nie zaprzeczę, uciął rodzący się protest Hieronima, który właśnie teraz pomyślał o ojcu, iż są tu, zważywszy na okoliczności, zadziwiająco liczne wyjątki. A Bóg, bratku, Torrentius wrócił do przerwanych rozważań, nie uczynił nas na swój obraz i podobieństwo?
Tak stoi w Biblii. Chyba już o tym mówili. Skoro więc On jest doskonały, to i nasze żądze, pokusy i marzenia są takimi. To powstrzymywanie się przed ich spełnieniem rodzi wściekłość, zgorzkniałość, poczucie niespełnienia i straty. A róże, które są w nas, na zawsze pozostają pąkami. Bo widzisz, kiedy dobrniemy do końca na, na tym ziemskim padole, nim zemrzemy, patrzymy wstecz i co widzimy? Kobiety, których nie mieliśmy odwagi posiąść? Drani, którym nie daliśmy w pysk, a na to zasługiwali? Szanse, które umknęły, bo baliśmy się wyimaginowanej kary boskiej? A może głupca, który dał się zapędzić w róg większym cwaniakom, takim, którzy nad jego głową używali życia ile wlezie. Reszta oczywiście w powieści. pięćset stron, także czytania sporo. Dużo się będzie działo, dużo akcji. Początek jest bardziej taki nastrojowy i pokazujący, z czego wynikają późniejsze zmiany i późniejsze decyzje głównych bohaterów. Myślę, że, że jakby jest to istotne. Nie może być w powieści, albo przynajmniej nie powinno być moim zdaniem, takiego potoku akcji. Musi być też chwila na refleksję. To dopełnia całości, tak? Tak sądzę, chociażkolwiek nie jestem super znawcą tematu. Także zapraszam do przeczytania Australijskiego piekła.